A T M Rozrywka.
Halo, co się tutaj dzieje? Halo?
Do filmu biorą! Do filmu biorą!
Ale numer, no.
No i co, i co, i co, i co? Ile razy mnie chcieli do filmu? To ja nie wiem, czy na palcach, o, tej nogi bym policzyła.
Pan jest producentem Z jak zazdrość?
No tak.
Do filmu biorą!
Do filmu?
Może kulowego potrzebują.
Ja naprawdę muszę wiedzieć, czy Hania naprawdę zdradziła tego Stefana, czy to są plotki tego Adama?
Co?
Ty mi się w ogóle od samego początku w tym serialu nie podobasz, wiesz?
Ja w tym serialu gram czarny charakter.
Ile ludzi chciałoby pracować w telewizji?
A gdzie mnie tam do filmu? Chyba żeby kanapki robić.
Kawę w kuchni wypić możemy.
Ty masz dobre serce nawet, wiesz, tylko taki trochę trudny, wredny charakter.
Sam masz trudno, wredny charakter.
Teraz w telewizji to wszystko jest normalne. Wszystko. Różnorodność.
Aha, ciekawe jaka. Aha.
Dokudramy i reklamy, kabarety, serialiki, no i dużo polityki.
Znajdzie się miejsce dla dwóch nowych twarzy i niebanalnych osobowości.
Jakby pan doktor zechciał pograć w filmie, to ja bym nakupiła biletów za całą pensję.
To nie za dużo.
O, tak to mniej więcej widzę.
No to kapitalnie!
Kamera! Poszła! Klaps! Akcja! Kurde, to pan, panie Paździoch?
Jeżeli pan żeś mnie nie poznał, to nie rozpoznają mnie miliony.
Zakochałam się.
To będzie telewizja naszych marzeń.
Nic już nie będzie jak dawniej.
No to, jak to mówią, zostańcie państwo z nami.
Halo! Proszę mnie wyłączyć już!
A T M Rozrywka.